Że nadchodzą mrozy i pada śnieg. Pierwsze dni tegorocznej zimy przysporzyły wiele trosk służbie drogowej. Na niektórych trasach trzeba było urządzać całe wyprawy ratunkowe pośnieżnych rozbitków. Jedno nieznaczne opóźnienie w usuwaniu śniegu i już droga zablokowana. Ale i tak sprawniej tu działano niż w wielu dużych miastach, ze stolicą na czele. Jedyna pociecha, że mamy już prace doktorskie na temat usuwania śniegu w polskich warunkach.
Przez kilkanaście godzin bez przerwy padał w stolicy gęsty śnieg. Silne wiatry spowodowały zadymki i formowały zaspy na ulicach i drogach. W ciągu jednej doby zaparkowane na ulicach samochody zostały gruntownie zasypane, a niesprzątnięte od ostatniej śnieżycy sterty urosły na wysokość człowieka. Komunikacja miejska została zdezorganizowana. Ostatnie lata odzwyczaiły od prawdziwej zimy nas i, jak się okazało, służby drogowe. A swoją drogą w ciągu paru dni dosypało śniegu więcej niż poprzednio przez wszystkie zimowe miesiące.